Szczęść Boże, cześć. Mam nadzieję, że jesteś jeszcze głodna, głodne słowa. Wrzucam to pod koniec dnia, ale może jeszcze to słowo Cię zatrzyma. Dzisiaj mamy święto, więc słowo trochę inne, nie z Mateusza, a z Jana. Proszę, posłuchaj dzisiejszego fragmentu. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Rzekł do niego Natanael: czyż może być co dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael zbliżał się do niego i powiedział o nim: patrz, to prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod drzewem figowym? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Bardzo ciekawe spotkanie między Natanaelem, trudne, trudne słowo, trudne imię, a Jezusem. I w zasadzie to spotkanie to jest spotkanie, które mówi o wierze. Tu się zadziała wiara. I możemy dużo inspiracji zaczerpnąć na temat tego, co to znaczy wierzyć, o co warto dbać, żeby wiara była owocna w moim życiu. Ja się podzielę paroma takimi szczegółami, które mnie zatrzymują, szczególnie w tym słowie dzisiaj. Pierwsza rzecz to to, że Natanael jest po prostu w 100% szczery. Jest uprzedzony w stosunku do Jezusa, uprzedzony do miejsca, skąd pochodzi, czy może być co dobrego z Nazaretu, no to to jest jedno wielkie uprzedzonko. Czy może coś z tej wiochy zabitej dechami być dobrego, czy rzeczywiście Mesjasz stamtąd do nas przyjdzie? Te uprzedzenia i ich wypowiadanie przed Jezusem jest czymś, co mnie ujmuje. Bo wierzyć to znaczy być szczerym z każdym doświadczeniem, które się w sobie nosi. Pełna, zupełna szczerość, zero bajeranctwa, zero udawania, tylko przedstawianie Jezusowi tego wszystkiego, co się w sobie nosi. Może nam tego czasem brakuje w naszej wierze, nie? Jakby czasem się boimy być wręcz szczerymi przed Panem, bo mamy jakieś takie głupie przekonanie, że nie wiem, skrzywdzi nas, obrazi się, albo nie wiem co jeszcze. Więc jeśli twoja wiara z jakiegoś powodu osłabła, to może dlatego, że nie jesteś szczera, nie jesteś szczery, nie ma w tobie takiej otwartości.
Bóg chętnie posłucha wszystkiego, co w sobie nosisz, nawet jeśli są to uprzedzenia względem tego, co mógłby albo nie mógłby zrobić w twoim życiu. A druga rzecz. Natanael jest przez Jezusa poznany. Zanim ten chłop poznał Jezusa, to Jezus jego już znał. Wiara to w ogóle jest takie, wiecie, ciągłe wzajemne poznawanie się. Poznawanie, kim jest Jezus i poznawanie przez Jezusa nas, naszymi oczami. Ale mnie najbardziej zatrzymuje to, że on Natanaela znał. Tutaj przypomina jakiś tam szczegół z jego życia, co się tam wydarzyło pod tym drzewem figowym. Nie mamy pojęcia. Można snuć różne rozważania. Może se tam grzeszył, a może se nie grzeszył, a może se myślał coś, o czym tylko on mógł wiedzieć i nikt inny, a Jezus jednak to zna. Świadomość tego, że jest Natanael znany przez Jezusa, wzbudza w nim wiarę, wzbudza w nim zachwyt. No i to jest wiara. Ja jestem, ty jesteś poznana, poznany przez Jezusa w pełni. On wie wszystko. Nawet tego, czego jeszcze dzisiaj o sobie nie wiemy, to On to już wie. I w ogóle dzięki relacji z Nim wiele rzeczy mogę w sobie odkryć, odkryć na nowo, zobaczyć innym okiem. Jestem przez Niego poznany, znany, nawet jeśli szczegóły mojego życia są po prostu trudne, są słabe, są takie, które bardzo chętnie bym ukrył. W ogóle sobie tak myślę, że to jest chyba jeden z najgłębszych takich pragnień naszego serca, żeby być poznanym. Mamy w sobie taką tęsknotę, żeby jakaś osoba w naszym życiu poznała to wszystko, co w sobie nosimy i powiedziała: chcę cię dalej, biorę cię w pakiecie, nawet z tymi ujemnymi kredytami, które w sobie nosisz. Biorę cię w pakiecie, chcę cię w pełni. I to jest coś cudownego. Na tę głęboką potrzebę też odpowiada Jezus, bo w relacji z Nim doświadczamy tego, że On nas zna i z tym wszystkim przyjmuje. Więc tak zbierając to wszystko, wierzyć to znaczy być szczerym w pełni, nawet jeśli ta szczerość byłaby czasem trudna, ale wierzyć to też znaczy zachwycić się tym, że Bóg mnie zna. Takiego, jakim jestem. I takiego mnie przyjmuje, a kiedy mnie takiego przyjmuje, jakim jestem, to wtedy dzieje się magia przemiany. W cudzysłowie magia. Dzieje się wiara, dzieje się relacja. Może jeszcze zostań sobie z tym słowem, wyobraź sobie tę scenę, postaw się w miejscu Natanaela, że to Jezus patrzy na ciebie i mówi: znam cię, od dawna cię znam, biorę cię ze wszystkim, chcę mieć z tobą więź. No, coś cudownego.
To tyle. Jeśli chcesz się podzielić swoją refleksją, to śmiało tam w komentarzach sobie napisz, co chcesz. Byle bez hejtu. Dziękuję za obejrzenie tego komentarza. Zapraszam na inne media, Instagrama, Spotify'a, Facebooka, wszystko jest w opisie. Pozdrawiam cię serdecznie. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Z Bogiem.